Oto faworyci, którzy znów we własnym gronie na rajdzie krakowskim walczyli o pierwsze miejsca. Rajd zaczął się od odwołania na żądanie części zawodników pierwszego OS-u i kłopotów z nadmiarem temperamentu u kibiców, którzy chcą czasem być szybsi od rajdowych mistrzów. Tym razem doszło do tragedii. W tym miejscu przed szkołą w miejscowości Gdów rozpędzony samochód z kibicami zabił siedmioletniego chłopca. Kierowca wyprzedzał na przejściu dla pieszych. Po tym wypadku odwołane zostały dwa odcinki specjalne przebiegające w pobliżu Gdowa.
Rajdy to nie tylko impreza sportowa, to też jakby ta część związana z bezpieczeństwem. Niestety na rajdzie krakowskim kolejna tragedia.
Chciałbym zaapelować do wszystkich użytkowników dróg. Ostrożniej, naprawdę ostrożniej, a kierowcy wolniej. To nie jest rajd. Rajd oglądamy, a nie bierzemy w nim udziału.
Dla kierowców, którzy swoim sposobem jazdy zagrażają innym, nie ma miejsca na żadnych drogach, nie tylko na tych w pobliżu rajdowych tras. Kto chce się ścigać, niech próbuje swoich sił w sporcie. Zacznie od walki o licencję kierowcy, potem przyjdzie Puchar Seicento, potem Puchar Peugeota. Jak widać, tu też można szybko jeździć. Auta WRC i rajdowa czołówka to najwyższy szczebel rajdowej kariery. Automobil kluby czekają. Faworytami rajdu byli Kuzaj i Kulig, mieszkańcy Krakowa wjeżdżeni w okoliczne trasy. Po pierwszym rozegranym OS-ie liderem rajdu został Leszek Kuzaj z pilotem Andrzejem Górskim, załoga jadąca Toyotą Corollą WRC. Byli o ponad 2 sekundy szybsi od Janusza Kuliga z Jarosławem Baranem. Już na tym odcinku jazdę pechowo zakończył Robert Gryczyński. Na długiej prostej przy prędkości ponad 170 km na godzinę miał kłopoty techniczne i wypadł z trasy. Załodze nic się nie stało dzięki systemom zabezpieczeń. Opatrzność czuwała też nad kibicami, dając im refleks i tak zwany charakter w nogach. Skończyło się na strachu. Popatrzmy na ten wypadek. Zdjęcia robił kibic. Kolejne OS-y to nadal koncertowa jazda Kuzaja, który choć minimalnie, ale coraz bardziej powiększał swoją przewagę nad najgroźniejszym rywalem, Januszem Kuligiem. Na trzeciej pozycji jechał Robert Herba, jednak jego strata do czołowej dwójki już w połowie pierwszego etapu przekroczyła 1 minutę.
Praktycznie poza jednym odcinkiem wygrywasz wszystko i to wygrywasz coraz więcej.
Dostosowuję, myślę, że swój styl jazdy do wymagań tego samochodu i to jest efektem w postaci czasów na odcinkach specjalnych. Cieszę się, bo mam bardzo dobrą formę i udaje mi się utrzymać naprawdę fantastyczną koncentrację. Postaram się utrzymać przewagę do końca i ją powiększyć.
Bardzo ciekawie przebiegała rywalizacja w klasie N4, gdzie o zwycięstwo początkowo walczyło 5 kierowców: Łukasz Sztuka, Tomasz Czopik, Marcin Turski, Paweł Dytko i Krzysztof Tercjak. Liderem w NC od początku rajdu był Sztuka. Konkurentów prześladował pech. Tercjak na piątym odcinku specjalnym rozbił swojego Mitsubishi Lancera. Z powodu awarii jazdę zakończył Paweł Dytko, kolejny kandydat do zwycięstwa w klasie N4.
Przez cały czas trwania rajdu organizatorzy mieli kłopoty z kibicami. Odcinek dziewiąty trzeba było przerwać po przejeździe 26 samochodów z powodu bójki, w jaką wdali się kibice piłkarscy. Po co przyjechali na rajd? Nikt nie wie.
Leszek Kuzaj, Andrzej Górski, liderzy pierwszego dnia. Wspaniała jazda. Myślę, że to jest twój dzień.
Dziękujemy. Tak, dobry dzień, zwłaszcza te odcinki w Łapanowie dużo satysfakcji mi przyniosły. Mimo że ostatnie dwa jechaliśmy bez hamulca i to było straszliwie stresujące, no ale udało się, nie wiem jak, ale udało nam się wygrać. Chyba jesteśmy w formie.
Drugiego dnia rajdu zawodnicy przejechali 6 OS-ów. Żadnej większej niespodzianki już w czołówce nie było. Kuzaj powiększał przewagę nad Kuligiem, który coraz bardziej odjeżdżał Robertowi Herbie.
Leszek na tym rajdzie jest na tyle szybki, że te nasze próby i tak pewnie spełzłyby na niczym. Jest dzisiaj naprawdę potwornie szybki.
Leszek, wspaniale zacząłeś. Jeden z najtrudniejszych OS-ów tego rajdu.
Szczęście przynajmniej do tej pory sprzyja nam, ale ta karta się zawsze odwraca. Na ostatnim rajdzie Janusz był znacznie szybszy, a ja jeszcze mnie zapeszał, że są trzy odcinki specjalne, zawsze wolę być ostrożny, być na mecie i dopiero się wypowiadać na ten temat.
W pewnym sensie wywarłeś presję na pierwszym odcinku tego dnia. Zmusiłeś Janusza do pewnego ryzyka na szutrze. To jest też może element strategii.
Taka była nasza strategia. Wiedziałem, czułem cały czas oddech Janusza na plecach i zdawałem sobie sprawę absolutnie, że nie mogę odpuścić pierwszego odcinka, gdyż Janusz na to czekał tylko.
Nie no, jedziemy do końca, także spoko. Jeszcze, jeszcze trochę.
Dzięki.
Kuzaj nie miał żadnych problemów z samochodem. Kulig na 15. odcinku specjalnym przebił przednie koło. 4 km przejechał na kapciu i stracił do lidera 28 sekund. Na tym samym OS-ie przednią oponę przebił Robert Herba. Stracił aż 43 sekundy. Na 18. odcinku znowu przebita opona i kolejna prawie minutowa strata Herby.
Robert, dla ciebie rajd pełen przygód. Znowu ci się udało do trzeciego miejsca odrobić straty.
Tak. No jesteśmy faktycznie trzeci znowu w tej chwili, no ale jeszcze są dwa odcinki specjalne.
No i bardzo nieprzyjemny odcinek szutrowy.
No jest zbyt długie. Ja zawsze mówię, że ten odcinek od lat chodzi i nie wiem po co, bo to jest tak naprawdę trudny dla samochodów terenowych, a co dopiero na takich asfaltowych zawieszeniach i oponach. No ale organizator się upiera, tak.
Szczególnie na te opony, które mamy.
No coraz lepiej mi się jeździ tym samochodem i myślę, że tam przyjdzie taki czas, że będziemy się mocniej ścigać.
Zwycięzcą rajdu został oczywiście Leszek Kuzaj. Drugie miejsce ze stratą 48,5 sekundy zajął Janusz Kulig. Trzeci Robert Herba był wolniejszy o prawie 5,5 minuty. Kuzaj pozostał liderem w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Polski. Ma 57 punktów. W NC zwyciężył Łukasz Sztuka z pilotem Zbigniewem Cieślarem. Drugie miejsce zajęła załoga Marcin Turski, Emir Horniaczek. Trzecie Tomasz Czopik z Tadeuszem Burkatem.
Zaczynasz nas przyzwyczajać do zwycięstw.
Ja się tylko z tego cieszę, żeby było tak dalej, ale tu znowu muszę powiedzieć, że Marcin Turski mógł być przede mną, gdyby nie przespał wczorajszego dnia. Dzisiaj pokazał, że może być szybszy ode mnie, szczególnie na pierwszym OS-ie, gdzie przegraliśmy 15 sekund. No tam ja byłem zdruzgotany po tym OS-ie, ja nie wiedziałem w ogóle, co się stało. I myślę, że on po prostu sobie przyspał wczoraj, że byłoby znowu tak, że byłby przede mną.
Zwycięzcą Pucharu Peugeota został Grzegorz Grzyb z pilotem Przemysławem Mazurem. Drugie miejsce wywalczył Marian Opałka z Przemysławem Boskiem. Trzecie Adam Wrocławski z Wojciechem Sikorą. W Pucharze Seicento Sporting zwyciężyła załoga Dariusz Poloński z pilotem Grzegorzem Doboszem. Zaś klasyfikacja generalna Mistrzostw Polski w tej chwili wygląda następująco. Prowadzi Leszek Kuzaj 57 punktów, Janusz Kulik 36 punktów, Robert Herba 27, Łukasz Sztuka 20 punktów i daleko na ósmym miejscu Robert Gryczyński z 12 punktami. Następna eliminacja mistrzostw, Rajd Polski, odbędzie się od